Siemanko, wiem, że do ostatniego filmiku minęło dużo czasu, jednak zrozumcie, przez jak wiele stron informacji musiałem się przedrzeć, żeby odnaleźć faktyczne i prawdziwe informacje a propos tej postaci, jej walorów oraz wad. Po wielu godzinach spędzonych na degustacji tych materiałów skompletowałem informacje na temat tej bohaterki i przekażę wam je w niniejszym filmiku. Przy okazji linki do informacji znajdziecie w opisie. Loba została dodana do gry wraz ze startem sezonu 5. Myślę, że po zmianach prowadzonych w 9 sezonie jest ona przyzwoitą legendą do grania ze względu na dużo większą wartość jej umiejętności taktycznej. Pasywka Eye for the Quality pozwala dostrzec fioletowe oraz złote przedmioty z odległości 112,5 metra. Pamiętajcie, że możecie je pingować swoim mate'om, co pozwoli wam zaoszczędzić dużo czasu. Taktyczna umiejętność Burglar's Best Friend co 30 sekund pozwoli ci się przemieścić nawet na ponad 100 metrów w dal oraz do 20 metrów wzwyż. Pamiętaj o tym, że przeciwnicy będą w stanie dokładnie określić, w jakim miejscu wylądujesz. Black Market Boutique co 2 minuty pozwala zrabować okolice w zasięgu 112,5 metra od sklepu. Każdy może zabrać po dwa przedmioty oraz nielimitowaną ilość amunicji. Loba może wykorzystać sklep już po jednej minucie od wylądowania, ponieważ jej ulti jest naładowane w 50% podczas startu meczu. O, ale angle zapałem na nią, ale człowieku. Na mapie World's Edge czy Olympus znajdują się skarbce oraz lokalizacja poświęcona Bloodhoundowi. Loba jest w stanie złupić po jednym przedmiocie z każdej z tych lokalizacji. Natychmiastowo po tym fakcie sklep zostaje zniszczony oraz pojawia się alarm sygnalizujący włamanie.
O proszę.
Pozwól mate'om najpierw zgarnąć przedmioty, a następnie wyciągnij ten najbardziej drogocenny i zawijajcie z tego miejsca.
My ma's got a brand new bag.
Jesteś w tarapatach, a twój oddział nie jest w stanie ci pomóc. Użyj taktycznej i nadaj przedmiotowi kierunek, po czym schowaj się za osłoną, czekając, aż zostaniesz przeteleportowany do docelowej lokalizacji. Będziesz miał czas, by wchłonąć baterię lub kompletnie oddalić się z miejsca walki. Myślę, że nikomu nie muszę tłumaczyć, jak ważny jest high ground. Wykorzystując branzę, bezproblemowo możesz przejąć lepszy spot albo zbambuzlować przeciwnika, który próbuje cię ścigać, i wrócić na komfortową pozycję. Jeżeli właśnie użyłeś launchpada i masz do dyspozycji umiejętność taktyczną, to po drugim skoku użyj bransoletki, będziesz w ten sposób w stanie wydłużyć dystans, na jakim się przemieścisz, czyniąc skok z launchpada jeszcze bardziej efektywnym. Podobnie wygląda to w przypadku zipline'a. Możesz również zmienić kierunek skoku i zmylić przeciwnika w przypadku, kiedy sytuacja tego wymaga, uciekając od wroga bądź kierując się w jego stronę. Ulti daje Ci dużą przewagę, możesz ukraść loot ze świeżych deadboxów, zanim zrobi to przeciwnik. Postawiony sklep pozwala Ci zdobyć również loot znajdujący się nad tobą czy poniżej. Przykładem może być mostek w lokalizacji Bonsai Plaza czy statki latające na kanionie. Ważne jest, żebyś zdawał sobie sprawę z tego, że aktywacja sklepu jest bardzo łatwo zauważalna przez wrogów, wywoła ona huk oraz wyciąganie przedmiotów pozostawia smugę prowadzącą bezpośrednio do Was. Nie stawiaj go na otwartej przestrzeni, gdzie będziecie łatwym celem. Miej na uwadze również to, że sam sklep ma tylko 100 HP, więc bardzo, bardzo łatwo go zniszczyć. Loba ma wiele wad, których zniwelowanie lub umniejszenie zwiększyłoby jej wartość i częściej byłaby wykorzystywana podczas gier rankingowych. Rozumiem, że Marvin czy latające boty to inny poziom, ponieważ gracz musi jeszcze wylosować loot. Ale skoro nasza gwiazda potrafi obrabiać skarbiec, to czemu nie jest w stanie otworzyć zrzutu? Naprawdę? Czy tylko mi się wydaje, że bransoletka porusza się strasznie wolno podczas lotu? Jej prędkość moim zdaniem również powinna zostać zwiększona. Pathfinder czy Octane mogą się przemieścić natychmiast po użyciu swojej umiejętności, natomiast Loba musi czekać lata świetlne do momentu teleportacji. Kolejną ogromną wadą jest dokładne oznaczenie pozycji, w której pojawia się bohaterka. Jeśli zostanie usunięty charakterystyczny błysk, to lądowanie byłoby znacznie bezpieczniejsze. Był to kolejny filmik poświęcony indywidualnym legendom. Daj mi znać w komentarzu, co o nim sądzisz, czy Loba powinna otrzymać jakieś buffy, a może powinna zostać znerfiona i w jaki sposób. Koniecznie zostaw lajka, jeżeli filmik Ci się podobał. Także do następnego!